Nakupenda. Jesteśmy teraz przy domku Bartka, Bartka Bezosa. Oczywiście. No, musieliśmy aparaturę przenieść do pędzenia do środka, bo jak się okazało, no niestety nawet mały wiaterek powoduje na górze w kolumnie jakieś zmiany temperatury i niestety proces produkcji alkoholu no nie przebiega tak jak powinien. Dzisiaj zresztą przy przenoszeniu Bartek sobie rozwalił nogę, wszędzie krew.
Jak te takie takie musy, jak to mus się to.
Kurwa, no.
A może to Bartek ty zamordowałeś tego kurczaka, bo ja widzę, że tu się coś w nocy działo.
Ślady krwi.
No właśnie.
To wy mi zamordowaliście dwa palce u nogi.
To już amputacja to już.
No gdzie mnie tu stopy ten?
Stopy. Wytnie się. Wichniarek. Artur Wichniarek. No także sprzęt jest teraz w pomieszczeniu i jak Bartek, powiedz mi, teraz proces przechodzi bez wiaterku?
No na razie jeszcze nie przechodzi, bo grzeje się dopiero, nie?
Mhm, a ile jest proces grzania trwa gdzieś? Zazwyczaj?
Zadajesz ciężkie pytania. <laughs>
No nie wiem. No.
Nie, no tu w środku na pewno grzeje się lepiej. Co, no, niby jest na zewnątrz ciepło, ale wiatr jednak ma, kurde.
Ale wiatr. Także Bartek powoli startuje dzisiaj z produkcją. I teraz jeszcze odpalił mieszadło, które zaraz się dowiemy.
Słucham?
O! Bartek,
Co tam?
jaki efekt daje mieszadło?
No miesza. <laughs>
Miesza, no tak, ale mówiłeś coś...
Nie no, myślimy, że no jak jest włączone mieszadło, no to jednak para będzie łatwiej szła do góry, tak?
Okej, czyli ułatwia parowanie.
No. No myślę, że tak.
No okej. <clears throat> Okolica Nakupendy. Ja już kolejny dzień pracuję przy hali SmartEco. Tam też pomagam Bartkowi, coś tam zawsze Michałowi, oni mi. Gorąco. Ostatnio codziennie praktycznie bezchmurne niebo. Temperatura 30-35, chociaż u Bartka w słońcu termometr pokazywał nawet 48, także możecie sobie wyobrazić, jakie mamy temperatury. A ja przyjechałem tutaj do miejscowego sklepu. Już nieraz widzieliście, jak widzicie, stacja benzynowa, podstawowe produkty. A tutaj taka ciekawostka, bo mamy takie oto białe zwierzaczki.
Wróciłem ze sklepu.
Z piwkiem.
Właśnie, pokaż, co tam masz w ręce. O, Kamboczija.
Kambodię. Dwie nawet, bo jedna jest twoja.
Dwie. A nie dwie pijesz? No a tak na poważnie to, jak widzicie, jesteśmy przy tym nowym obiekcie. Jest to dom dla kompostu, dla grzybów. No już
No tu będzie w ogóle pokój dla grzybów, nie?
tu będzie pokój jeszcze, aha.
Mhm.
Jak na razie, no co, kopali tutaj dół pod fundament i sypane są kamienie. No jeszcze trochę sporo brakuje, nie? Parę centymetrów. Ale jak widzicie też polewają wodą, akurat cienia w tej chwili. Potem będą to ubijać stopą słonia, którą już ostatnio widzieliście. A później do gry wchodzi Bartek i Bartek z betoniarki.
I beton. Bartek z betoniarki.
Bartek betoniarz. No. Wróciłem teraz do Bartka. Pokażę wam zaraz, jak tam jego maszyneria pracuje. Bo Bartek mówi, że już tam się półki zalewają, cokolwiek to znaczy, ale już jest dobrze. No a tutaj chłopaki właśnie od Michała w sumie robią to samo co ja ostatnio. Z taką różnicą, że oni są zatrudnieni na stałe, a jak ostatnio też mówiłem, niekoniecznie tutaj chcą Khmerzy pracować tam 2-3 dni. Co zrobić? No co zrobić?
Co zrobić?
Trzeba walczyć, prawda?
Dwa słowa.
Dwa słowa. Co zrobić? No dobra. Idziemy do środka, bo się półki zalewają. Mówię właśnie.
Zaczynają się zalewać.
Zaczynają się zalewać.
Uważaj tam na ten.
Uważam.
Tu zobacz, no.
I co?
Bo tam no niewiele będziesz widział teraz. No, nic nie będziesz widział.
O, niżej. O, widzę. O. Widzisz?
No coś widać. Ale niewiele, bo to wiesz, dopiero...
Mhm.
Ja myślę, że one się też nie zaleją tak
Do końca.
do końca. No już jednak to pierwszy raz było pędzone, nie?
A tu coś kapie?
Nie no, jeszcze nie. To jest na razie ten.
Jeszcze nie. Kurczę, to długo się grzeje, nie?
No ale jest lepiej niż na dworzu, dużo lepiej.
Mhm.
Stabilniej. Ta temperatura nie ucieka, nie?
To dobrze.
Bo jednak faktycznie ta miedź tak odbiera, że wiesz, wiatr zawieje i 10 stopni w dół.
Kampot Kambodża. Mamy już po południu. Ale jest, powiem wam szczerze, mega, mega gorąco, mega skwar. Byłem zobaczyć, co z moją pszczółką i się okazuje, że prawdopodobnie będzie jutro, ale będę musiał dopłacić jeszcze $100. Zobaczymy, bo ja mam umowę, ale niby twierdzą, że tam coś jeszcze dodatkowo trzeba dopłacić. A tu wam pokażę taki budynek.
Chyba do rozbiórki bardziej. Nie wiem, co robią, ale jak widzicie, suszą coś w rodzaju sałaty. Muszę się zapytać CK, o co z tym chodzi. Może będzie wiedziała, a może nie. Tutaj też mamy taką piekarnię. Michał często tutaj kupuje właśnie bagietki, które możecie zobaczyć, tam na stole leżą. W sumie chyba tylko się w bagietkach specjalizują, ale nie, widzę też jakieś inne. Chleb taki tostowy. No nic, ja wracam do salonu. Dzisiaj wolny od prac ziemnych w Nakupędzie. Sobota zresztą. Jutro niedziela, przyjedzie chyba Michał z Bartkiem. Ja ich namawiam, żeby jechać na ryby. No a jak nie będą chcieli, to tak się wybiorę. A może nawet dzisiaj tutaj mam przejść niedaleko rzekę. Muszę zadzwonić do Zygmunta tylko i zrobimy akcję wypad na ryby. A tu jak widzicie mamy te straganiki przy Riverside. No i oczywiście dalej już CK Salon. Udało mi się wydzwonić Zygmunta. Wybraliśmy się no, na parę godzin, żeby porzucać. Jesteśmy tutaj niedaleko Kampot. Jak widzicie, tam mamy Bokor Mountain. A zobaczcie, jak wygląda brzeg rzeki. Same palmy. Woda. Powiem wam szczerze, jak na tą rzekę teraz, no mówię, nie ma tych opadów, no to wydaje się bardzo czysta. Mimo że jest masa śmieci, masa jakichś sieci, masa puszek, no to woda wygląda całkiem przyjemnie. Ja zaparkowałem w piachu, a można powiedzieć, że zakopałem. Chyba będę musiał wyjechać stąd. Zygmunt chyba poszedł z drugiej strony na miejscówkę. Chcemy tam usiąść? Znaczy usiąść, nie mamy za bardzo siedzeń, ale no coś będziemy kombinować. No a tu jeszcze przy drodze, przy tej plaży są takie straganiki też. Ludzie często przyjeżdżają tutaj, ale raczej jest to khmerskie miejsce dla bardziej takich ubogich ludzi. Pogoda, jak już dzisiaj mówiłem, piękna. Myślę, że jest ponad 30-35 stopni.
Może rzeczywiście tutaj rzucimy. Przynajmniej jest gdzie usiąść, ewentualnie jest nawet jakiś cień.
Mamy, zobacz, tą, nie? Z tyłu.
No, no, no. Tyle, że wiesz, no jak ta drobnica, jak to drobnica, no musisz być
My z CK byliśmy po kawkę, a tutaj otwiera nam się jakiś MST Express, czyli prawdopodobnie jakiś kurierska sieciówka. Także jeszcze jeden lokal po środku do wynajęcia i wydaje mi się, że będzie ciekawy. Tutaj to w ogóle mamy Prince Bank, także taki większy budyneczek, ale fajnie, fajnie, że coś się dzieje. Myślę, że jeszcze po środku mogliby wynająć i byłby ruch, co też by tutaj zwiększyło troszkę częstotliwość klientów u CK. Nakupenda, poniedziałek, a my będziemy sprawdzać, czy Morkat potrafi na takim dużym rowerku jeździć. O, dała radę. Zdolna dziewczyna. My w Nakupendzie, Michał sprząta. Zresztą cały tutaj duży ten obiekt jest sprzątany, bo jutro ma wizytację. Very nice. Jutro ma wizytację no tam zarządu z La Plantation. Także musi być czysto, musi być schludnie. Ostatnio jeden z jakichś magazynów wyprzedawał się w Phnom Penh. Wzięliśmy bardzo dużo półek takich typowo magazynowych, aż 3 metry. Chociaż niestety tych nie było już nóg, tylko same półki. A tutaj też Michał wziął i zamówił taki stół. Także no, za jakieś śmieszne pieniądze naprawdę. Półki są na hali SmartEco obecnie, także pokażę Wam później. Michał sprząta, a ja Wam pokażę, bo tu Michał mi pokazał otwieracz do puszek. Jak stwierdził Michał, nie do zniszczenia. O, tak to wygląda. Przymocowany do stołu. No puszki są też, jak widzicie, galante. A tak wygląda też ostrze.
No, because only me live here, okay?
Także bardzo masywny, porządny otwieracz. Michał sprząta, tak jak mówiłem wcześniej. A tutaj jeszcze mamy nowości, czyli nowe sosy do próbowania.
Tylko że bez karty.
Tak, tak, no to spokojnie.
Jak tylko się pojawiłem przy SmartEco, przyleciał do mnie Mietek. A tu jest jeden ze szczeniaków. O, to już chyba myślę, że kilka miesięcy temu nagrywałem. Jeden niestety umarł, a drugi, w sumie było ich więcej, ale które zostały. A tu mamy Bambo. Taki już dorodny okaz. Często tutaj Miecio właśnie z Bambo siedzą pod halą, a w sumie to leżą w tym cieniu. Tu jest cały dzień, bo jest słońce raczej z tyłu cały czas, tu z przodu hali jest cień, także psy tutaj mogą sobie leżeć w spokoju. <clears throat> Ja się zabieram za dalsze prace. No a co jeszcze do ich tutaj leżenia, to mimo że ziemia jest twarda, ale tutaj troszkę jak kopaliśmy, trochę jak spychacze jeździło tam, to sobie właśnie, o, nawet już widzę, a nie, to chyba ktoś piach przywiózł, ale też właśnie psy rozkopują piach i jest trochę pod spodem chłodniejszy i się w nim kładą, odpoczywają. Nie wiem, może w Polsce też tak robią, ale w lato, ale tutaj no to się dzieje nagminnie. Mietek coś tam wywąchał. No a dzisiaj co? Tutaj mamy kamieniowanie, ciąg dalszy. A jeszcze sprawdzimy, bo widzę, że Michał tutaj położył na hali właśnie półki, które zamawialiśmy. Jedna taka półka, oczywiście z transportem wyszło trochę drożej, ale wyobraźcie sobie, jedna taka półka 2,5 dolara, czyli około 10 zł. Ale niestety są same półki i tylko tutaj, jak widzicie, dwa te boki od regału. Miały one, znaczy nie wiem, może najdłuższy, bo widzę, że są dwa rozmiary, ale jeden miał około 3 metrów wysokości. I takie półki w całości w zestawie były po 10 dolarów. Także myślę, że dosyć tanio. Nie wiem, czy ten metal by nie więcej był warty, a już na pewno z robocizną to dużo więcej. A tutaj mamy jeszcze te chyba spody. A w narożniku mini siłownia na Halto. Na SmartEco. Pasy Halto.
No a co do półek, to na pewno się przydadzą. Na pewno Michałowi się przydadzą, bo już sobie zaplanował. No u nas też tutaj będziemy na pewno jakieś regały stawiać. Myślę, że prędzej czy później coś takiego byłoby potrzebne. Na sprzedaż też jeszcze firma, która się wyprzedawała, miała lampy i to naprawdę też około chyba 9 dolarów, takie duże, porządne, ale jednak rozmawiałem tam z moim wspólnikiem też i mówi, że lepsze byłyby LEDowe i takie podłużne, bo te lampy takie okrągłe, one dają, jak to stwierdził, kolumnowe światło punktowe, to trzeba byłoby tego tutaj powiesić sporo. No jak widzicie, świetliki w dzień dają radę, także jest dosyć widno. <clears throat> Ale myślę, że światła już jak będziemy mieli dawać, to chyba naprawdę lepsza opcja to są LEDowe i te podłużne. Powinny dawać dużo więcej światła.
Się to wpierdzieliłem ostatnio, nie?
Michał wyhaczył mrowisko na drzewie. O, taka ta sklejona kupa liści to są takie duże czerwone mrówki.
Fire ant.
Fire ant tam z boku Michał podpowiada. O, naprawdę duże. A my przyszliśmy do, w sumie przyjechaliśmy do Bartka. Bartek dzisiaj troszkę inaczej używa garczka, bo dzisiaj, Bartku, dzisiaj w garze do jakiego procesu dochodzi?
Dzisiaj robimy zacier.
Zacier. I wykorzystujesz dzisiaj troszkę w garczek w innej formie, tak?
Zacieramy.
Do zagotowania.
Zacieramy kukurydzę.
Możemy zajrzeć nawet.
Kukurydzę zacieramy.
Uuu. Pięknie, śmigło chodzi.
A jak?
Kukurydza, czyli będzie, co to robili w Stanach, co gadaliśmy kiedyś?
Bourbon.
Bourbon.
Bourbon. Za chwilę dojdą enzymy.
Przez duże R. Byłem właśnie pieszo u Bartka i wracałem i zauważyłem, że Michał ostatnio tutaj z drzewa tego zrywał owoce, ale widzę, że coś się mocno zjada i naprawdę muszę mieć jakieś szkodniki. Tutaj to samo. Nie wiem, czy Michał to widział, ale nie wygląda za dobrze. A ja wam pokażę jeszcze za chwilę, jak chłopaki tam działają przy domu, który będzie tak naprawdę domem dla kompostu pod grzyby. Robią teraz tam już drugą wylewkę, a tak naprawdę przygotowują. Także zobaczycie, bo chyba widziałem tam o zbrojenie z bambusa, także coś ciekawego na pewno.
Także jesteśmy już przy domu dla kompostu dla grzybów. Jak widzicie, ostatnio budowany był dach. Wszystko już jest zakończone. A tutaj ostatnio robili wylewkę, przedłużali tutaj tą, która była wcześniej. Już widzę kompost przerzucony, maszyny poprzestawiane. A za chwilę wam pokażę, jak tam robią zbrojenie z bambusa, bo to na pewno jest dla nas Europejczyków zaskakujące. Jechały też, widzę, ostatnio cegły, bo tutaj to będzie zabudowane cegłami, a tutaj właśnie to, o czym mówiłem, czyli zbrojenie z bambusa. Powiem wam, że robili kiedyś coś takiego u Bartka pod podjazd i nic się z tym nie działo, także widzę wszystko na drutach. Bambus w Kambodży nadaje się do wszystkiego. Stopa słonia widzę porządniejsza niż tą, co mam tam na SmartEco. Do bijania chyba dużo cięższa, zresztą zaraz sprawdzę. O, podobna w sumie waga. No, tutaj zajrzymy jeszcze. Tam już grzyby sobie rosną w tym budynku, ale to już widzieliście w poprzednich odcinkach. O, tutaj ciekawostka. Zobaczcie, jak grzyby z tego kompostu zaczęły rosnąć. Fajny obrazek. A my jeszcze zajrzymy tutaj do jeziorka, które ostatnio mogliście widzieć, jak Michał łapał żaby. Tutaj jeszcze jak w poprzednich odcinkach widzieliście, był pełny ten zbiornik momentami, a dzisiaj już tylko tyle wody. No dobre kilka metrów, ale za to sporo żab. W tym drugim, tam bliżej domu dużego, mamy tilapię. Zresztą dzisiaj sypałem im tam trochę kukurydzy gotowanej. Miejmy nadzieję, że polubią kukurydzę. A tutaj ta wędka na żaby, zobaczcie, jaka długa. No nic, jadę do Michała. Pokażę mu filmik z tym jego drzewem. No bo nie wygląda to za dobrze. Byłem u Michała, nic nie wiedział o zaatakowanym drzewie, także będzie potem sprawdzał z Sinią. A teraz jesteśmy przy naszych dwóch bambusowych wędkach na Nakupenda Lake. I widzę, że jedna wędka jest przekrzywiona. Zobaczymy, gdzie są spławiki. No i niespodzianka, bo żadnego spławika nie widzę.
Ciekawe, czy coś... A widzę, pod wodą jest. Dobra, czyli zacinka. O! I mamy tilapię. I poplątała dwa zestawy. Ale nie, to nie jest tilapia. To ciekawe. Ale wzięła na kukurydzę. No zobaczymy, zaraz wyciągnę. Zobaczcie, wygląda troszkę jak duża płoć. Także jak możecie zobaczyć, zupełnie jak jakaś polska ryba. Ale co ciekawe, na żarty ma brzuch. Podejrzewam, że to jest kukurydza, wszystko, którą sypaliśmy. Zobaczcie, jaka jest gruba. Musi być wypchana cała kukurydzą. No taka. Jak ręka. Robota na dzisiaj skończona. Po wylewce domu dla kompostu, dla grzybów. Będziemy tutaj wylewać to wszystko wokoło, jak możecie zobaczyć. Tył cały zabezpieczony. Tutaj też sporo roboty. Sporo wysiłku mnie to kosztowało. Ale będzie siła, będzie moc, trzeba do tego podchodzić pozytywnie. No tutaj chyba najwięcej roboty. I tutaj będzie naprawdę sporo do wylewki. Sporo tutaj też kamieni poszło. No zobaczymy. Morkat zasuwa na dużym rowerze. A ja co, dzisiaj już zbieram się. Jadę jeszcze do sklepu po jakąś zimną Kambodżę. I jadę do Bartka, pogadam jeszcze z Michałem. No i co? Powrót do Kampotu. Powiem szczerze, nie lubię wracać wieczorem, bo jest ciemno. Niektórzy Khmerzy w skuterach głównie nie mają świateł, także przy większych prędkościach jest problem. A dodatkowo ostatnio sobie zakupiłem żółte okulary. Takie były wskazówki tutaj od Bartka i od Michała. No i faktycznie jazda wieczorem w nocy w tych żółtych jest dużo lepsza, a na pewno można się ochronić przed różnymi owadami. Powiem szczerze, że dostałem ostatnim razem, to też ciekawe, bo siła, można powiedzieć, woli, bo myślałem o tym, że przy większej prędkości jak jakiś owad dostanę w oko, to że może coś się stać i akurat 15 minut później, no tak dostałem w kącik oka, ale naprawdę aż miałem delikatnie fioletowe, także dosyć niebezpiecznie. Jednak wieczorem tego wszystkiego więcej lata. Głównie muszek, ale no, większe owady też się trafiają.